Buenos dias, Polska. Saluto cały świat. dwudziestego szóstego grudnia. Poniedziałek. Ta sama plaża co wczoraj. Jest przed południem, ale mało osób na tej plaży, chociaż warunki są idealne. Hm. Codzienny, codzienny krótki raport. Jest ciepło. Niebo jest piękne, chociaż lekko takie smugi chmurek się pojawiają, dlatego słońce nie jest takie bezpośrednie, tylko przymglone. Raport piasku, tak jak wczoraj, suchy, nie mokry, przyjemny, już nagrzany. Dlatego tam się wylegują, ale jak widać tam w głównym centrum e, trochę więcej osób. Rowerem rano byłem, przejechałem się troszkę tam, o, i z powrotem. Bardzo przyjemny bulwar. Rowerem łatwo jechać. Jest informacja turystyczna, była otwarta. No i test wody zrobimy. I to będzie taki krótki dzisiaj, naprawdę shortowy odcinek. Mała tylko aktualizacja. Temperatura tak, taka sama jak wczoraj, bez zmian. Zimny Bałtyk. piętnaście stopni, szesnaście. Nogami można, do kolan można. Ale cały bym nie wszedł dzisiaj. Oj nie. I nawet nikogo nie widzę. Okej. To dziękuję wam. Nara.